Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku mega gratka dla każdego kolekcjonera. Moi kochani, byłem w Empiku i okazuje się, że ponownie mamy promocję na saszetki specjalne z kartą limitowaną. Moi kochani, przy zakupie trzech saszetek dostaje się jedną saszetkę z kartą limitowaną, czyli tak zwane bonus pack. Jest w środku limitka, jest karta bazowa i jest karta specjalna. Tutaj mam, jak widzicie, dziewięć sztuk, bo tylko tyle było w Empiku, więc dwadzieścia siedem saszetek musiałem zakupić, żeby dostać te dziewięć saszetek bonusowych. Dzisiaj na odcinku sobie otworzymy te saszetki bonusowe i zobaczymy, jakie karty limitowane w ogóle można trafić. Tak więc zaczynamy z unboxingiem. I pierwsza saszetka. Mamy tutaj N'Golo Kante z Chelsea. To jest pierwsza karta limitowana. Jeżeli chodzi o specjalne, to mamy Casemiro International Star i bazówka Leroya Sané. Druga. Bellingham z Borussii Dortmund. Z bazówki jest Jorginho z Chelsea i kartą specjalną Fans Favorite Calabria. Czyli na razie mamy International Star i Fansy. Trzecia saszetka. I na karcie limitowanej jest Antoine Griezmann z Barcelony. No ciekawe, jaki asortyment tutaj będzie. Ile ogólnie jest limitek do trafienia w tych bonusowych paczuszkach. Stekelenburg, Fans Favorite Ajax i karta bazowa Dodo z Szachtara. Ciekawe, czy w ogóle Polaków można też trafić w takich produktach. Riyad Mahrez z Manchesteru City. To jest czwarta limitka. Sterling z Manchesteru City i Otamendi International Star Argentyna. Lecimy z piątą saszetką i tutaj mamy kogo? Christensena. Andreas Christensen z Chelsea. Jego nie miałem do tej pory, moi kochani, więc jest to nowa limitka do kolekcji. Do tego mamy kartę bazową Maguire'a z Manchesteru United i tutaj Vertonghen International Star Belgia. Szósta saszetka. I tutaj jest ponownie Mahrez z Manchesteru City. Czyli to już jest powtóreczka. Bank Boye z Fehervaru to jest karta bazowa i Akanji Fans Favorite Borussia Dortmund.
A więc mamy na razie pięć różnych limitek. Gianluigi Donnarumma to jest kolejna karta limitowana. Do tego logo Palmeiras, czyli loga też wpadają. I Niklas Süle, fans favorite Bayern Monachium. Kogo mamy w tej? Ansu Fati z Barcelony. Czyli super, osiem różnych limitek. Marquinhos International Star Brazylia i kartą bazową jest De Vrij z Interu. No i została nam ostatnia sztuka. Co jeszcze tutaj nam fajnego wpadnie? Czyli no jako tako Polaków na kartach limitowanych nie ma. N'Golo Kante z Chelsea, czyli to jest też powtórka. Lo Celso International Star Argentyna i karta bazowa Varana z Realu. Czyli moi kochani, jak widzicie, wpadają, jeżeli chodzi o karty specjalne, albo fansy, albo karty International Star. Z limitek trafiłem siedem różnych, dwie się powtórzyły, dwa razy Kante i dwa razy Mahrez, ale jeżeli chodzi ogólnie o limitki, to wpadła mi nowa karta limitowana do kolekcji Christensen z Chelsea. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie właśnie dzisiejszego odcinka i tych bonusowych paczuszek. Co o tym myślicie, jak Wam się to podoba. Napiszcie, czy byliście w Empiku, czy sobie zakupiliście. Jestem ciekaw Waszych opinii i komentarzy. Ok, saszetki sobie zostawię na odcinki. Zrobimy sobie jakieś pojedynki. Tak więc dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.